Jeśli zostałeś wybrany, twoja obecność tutaj nie jest przypadkiem. To wojna. Coś w sferze duchowej zostało poruszone i Bóg przyprowadził was tutaj, abyście tego usłyszeli, bo to, co nadchodzi, zaskoczy was. Posłuchaj mnie wyraźnie. Bóg chce cię zawstydzić, ale nie wstydem, ale błogosławieństwem, którego nie możesz ukryć. Znosiłeś szepty, chwile milczenia, chwile, kiedy ludzie mówili ci i myśleli, że twoja historia się skończyła. Ale niebo pisało w ukryciu. A teraz Bóg mówi: zaraz cię publicznie wynagrodzę. Zamierzam uczynić was tak niepodważalnymi, że nawet wasi wrogowie będą tego świadkami. Te same miejsca, w których byłeś wyśmiewany, stają się tymi samymi motywami, w których stajesz się wielki. Nie o własnych siłach, lecz ręką Boga. Ale słuchaj uważnie. Pozostań na pozycji. Porzucić. Nie wyprzedzaj Boga. Nie męcz się. Albowiem to, co On ma zamiar wylać, przekroczy wasze oczekiwania, wykroczy poza wasze modlitwy, poza wasze plany. A kiedy nadejdzie, nie będziesz w stanie go powstrzymać. Nie będziesz nawet w stanie tego ukryć. Te same usta, które w ciebie wątpiły, będą oznajmiać: to jest dzieło Pana. Zanim przejdziemy dalej, cieszcie się tym przesłaniem, ponieważ czujecie, jak Duch Święty potwierdza to słowo w waszym duchu. Zaloguj się, jeśli wiesz, że wiadomość została wysłana specjalnie dla ciebie. Zostaw liczbę 99 w komentarzach, abyśmy mogli zaświadczyć, gdzie wypada Boże odpocznienie. A dla tych, którzy przekazują darowiznę za pośrednictwem przypiętego linku w sekcji komentarzy lub funkcji Super Dziękuję, niebo widzi ich wiarę w działaniu. Ich nasiona nie są darowizną. Jest to prorocze stwierdzenie, które mówi: Panie, jestem gotowy na moją obfitość i dlatego możesz spodziewać się otwartych drzwi, boskich niespodzianek i szybkich przysług. Wybrani, Bóg ma zamiar cię zawstydzić błogosławieństwami, które będą przemawiać głośniej niż twoje modlitwy. Przygotuj. Teraz zagłębmy się głębiej. Niewygodna prawda i boskie zrządzenie. Zacznijmy od niewygodnej prawdy. Niektóre z jego największych kłopotów były w rzeczywistości przygotowaniami do największych spotkań z losem. To, co wyglądało na porażkę, co wyglądało na upokorzenie i co wyglądało na ślepy zaułek, było ukrytym Bożym obozem przygotowawczym. Nie marnuje swojego bólu, swojego milczenia, ani swojej ciemności. Każdą łzę, którą wypłakałeś, za każdym razem, gdy czułeś się niewidzialny, w każdej chwili, gdy zostałeś odrzucony lub odrzucony, Bóg robił notatki. Nie był nieobecny, wystawiał scenę, na której mogła zabłysnąć tylko Jego sława. List do Rzymian 8:28. A wiemy, że Bóg współdziała we wszystkim ku dobremu z tymi, którzy Boga miłują, z tymi, którzy według postanowienia Jego są powołani.
To słowo obejmuje chwilę, kiedy płakałeś do snu. Zakwestionowałeś swoją wartość. Ludzie plotkowali o jego upadku. Trzeba było udawać, że wszystko jest w porządku, kiedy nie było w porządku. Bóg zebrał dowody w ciemnościach, aby objawić swoją moc w świetle. Czasami Bóg pozwala ci wstydzić się okoliczności, aby mógł zawstydzić twoje okoliczności chwałą. To, co zostało zrobione, aby cię złamać, będzie dokładnie tym, czego Bóg użyje, aby cię podnieść i udowodnić, że to On pisze ostatni rozdział twojej historii. Biblijne przykłady boskich odwróceń. Zrobił to dla Józefa, zrobił to dla Anny, uczynił to dla Mardocheusza, zrobił to dla Dawida. Każdy z nich przechodził przez czas, kiedy wydawało się, że Bóg o nim zapomniał. Jej życie zdawało się tkwić w cyklu wstydu, bezpłodności, odrzucenia lub zapomnienia. Ale kiedy Bóg się pojawił, uczynił to w sposób, któremu nikt nie mógł zaprzeczyć. Upublicznił swoje usprawiedliwienie, niezaprzeczalną promocję i niezapomnianą historię, ponieważ Bóg jest ekspertem od boskich odwróceni. Weźmy na przykład Józefa, sprzedanego w niewolę przez własnych braci, niesprawiedliwie uwięzionego, zapomnianego w lochu. Nagle faraon zawołał go po imieniu. W jednej z rozmów Józef przeszedł drogę od więźnia do premiera. Księga Rodzaju 41:41. I rzekł faraon do Józefa: oto ustanowiłem cię nad całą ziemią egipską. Wyobrażasz to sobie? Wczoraj byłeś zakuty w kajdany. Dzisiaj to ty tu rządzisz. Nie chodzi tylko o wzrost. Jest to boski wstyd dla jego wrogów. Bóg odwraca scenariusz w taki sposób, że każdy, kto go wykluczył, nie ma innego wyboru, jak tylko być świadkiem jego wniebowstąpienia. Nie obchodzi mnie, co ostatnio otacza twoje życie. To nie koniec jego historii. Jest to wstęp do jego chwały. Każde rozczarowanie, każde odroczenie i każdy objazd utkały boską konstelację. Niebo aranżuje moment, w którym twoje życie będzie mówić głośno, a ty nie będziesz musiał powiedzieć ani słowa. Bóg przygotowuje błogosławieństwo, tak jak to się wam przydarzyło. Przygotowuje manifestację, która jest tak dramatyczna, tak niezaprzeczalna, że przebije oczekiwania wszystkich wokół niego. Twoi wrogowie za nie mówią, twoi przyjaciele, oni będą zszokowani. Staniesz twarzą w twarz z tym, co Bóg właśnie uczynił. Psalm 126:2. I napełnił się usta nasze śmiechem, a język nasz śpiewem. Wtedy mówili między poganami, wielkie rzeczy uczynił im Pan. Ci sami ludzie, którzy naśmiewali się z twojego czekania. Ci sami ludzie, którzy odrzucili twoją wizję. Ci sami ludzie, którzy zakładali, że straciłeś Boga, wkrótce będą świadkami tego, jak Bóg usprawiedliwia twoje imię.
A kiedy to zobaczą, nie będą w stanie zaprzeczyć, że ręka Pana była nad wami przez cały czas. Publiczne błogosławieństwo i oczyszczenie. Bóg powiedział mi, żebym to podkreślił. To błogosławieństwo nie będzie prywatne. Tak, jest Bogiem, który widzi w ukryciu, ale jest też Bogiem, który nagradza otwarcie. To, co zasialiście we łzach za zamkniętymi drzwiami, co poświęciliście w ukrytych pokojach, co nosiliście w cichych chwilach wojny, On ujawni na arenie światowej. Mateusza 6:6. Ojciec Twój, którego widzisz w ukryciu, odda Ci jawnie. Modliłeś się na osobności, pościliście prywatnie, zniosłeś zdradę w milczeniu. Czepiałeś się tego słowa, kiedy nic nie miało sensu. Teraz Bóg ma zamiar to upublicznić. Zaraz zareaguje w taki sposób, że nie będziesz mógł go ukryć. Nie będziesz w stanie wytłumaczyć tego słowami „po prostu ciężko pracowałem”. Będziecie musieli powiedzieć: to było dzieło Pana. I każdy, kto to zobaczy, będzie o tym wiedział. To nie był pech. To nie był przypadek. To była ręka Boga, która naznaczyła cię na Jego chwałę. Gdyby to był tylko wspólny postęp, nie trwałoby to tak długo. Ale ponieważ to, co Bóg zamierza uczynić, jest większe niż sobie wyobrażałeś, wymaga to przygotowania. Są wymiary sławy, które wymagają zdolności. A Bóg zbudował w tobie tę zdolność poprzez każde opóźnienie, każde zaparcie się i każdą ukrytą porę. Byłeś w procesie, który wyglądał jak kara, ale w rzeczywistości był to wyrafinowanie. Księga Malachiasza 3:3. I zasiądzie jako oczyszczający i oczyszczający srebro. Pozwól, że wyjaśnię. Bóg stopił nieczystości twojej postaci. Oddziela to, co realne, od tego, co fałszywe, co wokół siebie. Zrywa z zależnością od ludzi, tak że jego ufność jest zakorzeniona tylko w nim. Dlatego było to niewygodne. Dlatego waga była bolesna. Ale jest to również powód, dla którego to, co ma nadejść, będzie niekontrolowane. Bo kiedy Bóg skończy cię oczyszczać, będziesz w stanie udźwignąć brzemię błogosławieństwa, nie rozpadając się. Inne biblijne przykłady zawstydzających błogosławieństw: Anna, która została wyśmiana przez rywalkę Peninnę z powodu swojej bezpłodności. Zawstydzony, upokorzony, zapomniany. Ona jednak wciąż pojawiała się w świątyni. Nie odpowiedziała klapskami, modliła się, wylała swoją duszę przed Bogiem, ufając, że ten, który zamknął jej łono, będzie również tym, który otworzy je w jej czasie. A kiedy Bóg odpowiedział, 1 Samuela 2:1, raduje się serce moje w Panu, bo cieszę się z waszego zbawienia. Nie miała tylko jednego dziecka. Po Samuelu miało jej jeszcze 5. Bóg nie odpowiedział jej tak po prostu. Pomnożył swój cud i obrócił swoje szyderstwa w radość. Mardocheusz, wróg Hamana, planował go zgładzić.
Zbudował szubienicę, aby go powiesić, celowo go upokorzył i zabił. Ale kiedy Bóg odwrócił sytuację, Mardocheusz został publicznie uhonorowany. Estery 6:11. I wziął Haman jego szatę i konia, ubrał Mardocheusza i poprowadził go konno przez plac miejski. Ta sama osoba, która usiłowała je zniszczyć, została zmuszona do ich uhonorowania. To jest prorocze dla was. Te same ręce, które próbowały go zakopać, są używane do jego podnoszenia. Mefiboszet, kaleki, zapomniany, kulawy na obu nogach, mieszka w Lodebar, miejscu opuszczonym i zapomnianym. Wtedy Dawid posyła po niego. 2 Samuela 9:7. Będziecie jeść chleb przy moim stole. Od zapomnianego do uprzywilejowanego, od odmowy do królewskiego zaproszenia, od tego, co ukryte przy królewskim stole na zawsze. Tak będzie wyglądał jego kolejny sezon. Publiczna przychylność tam, gdzie był prywatny wstyd. Boży ruch więcej niż wystarczająco. Nie oczekuj wystarczająco dużo cudu. Oczekuj od Boga więcej niż wystarczającej ilości ruchu. Jest zbyt zdeterminowany, zbyt strategiczny i zbyt potężny, by spełnić nawet minimum swoich oczekiwań. Kiedy Bóg się porusza, czyni to w sposób, który przepisuje narrację i ustanawia nowe standardy. List do Efezjan 3:20. Lecz do tego, który może uczynić daleko więcej niż wszystko, o co prosimy lub myślimy. Przeniknij do nich. On nie tylko odpowie na twoją modlitwę. On ich pokona. Nie tylko to, o co pytałeś, ale także to, co myślałeś. Myślałeś, że dostaniesz awans. Przygotowuje platformę. Myślałeś, że możesz dostać dom. On daje ci klucze do lądowania. Myślałeś, że drzwi się otworzą. Za chwilę otworzy bramy. Albowiem kiedy Bóg błogosławi, błogosławi strategicznie, ustawiając cię tak, abyś osiągnął większy wpływ, większy wpływ i większą chwałę. Jak stanąć na pozycji Boga? Błogosławieństwo nadchodzi, ale musisz być ustawiony. Bóg nie wylewa oliwy na puste ołtarze. Namaszcza tych, którzy pozostają zasadzeni, gotowi i zestrojeni. Jeśli chcesz zanurzyć się w wielkości tego, co On ma zamiar uwolnić, oto jak pozostać w boskiej pozycji. 1. Pozostań wierny czekaniu, nawet jeśli wydaje się, że nic się nie zmieni. Nie ruszaj się z miejsca. Nie pozwól, aby zmęczenie, frustracja lub zniecierpliwienie powstrzymały cię przed tym, co Bóg robi za kulisami. Jego trwanie w milczeniu jest glebą, na której wyrastają nagłe cuda. Księga Izajasza 40:1. A ten, kto pokłada nadzieję w Panu, odnowi swe siły.
2. Utrzymuj swoje serce w czystości. Wywyższenie odsłania wszystko, co jest w tobie. Dlatego Bóg nalega na oczyszczenie twojego serca przed publicznym błogosławieństwem. Nie pozwól, aby gorycz, zazdrość, uraza lub nieprzebaczenie zablokowały przepływ przychylności. Skażone serce kala błogosławieństwo, zanim jeszcze ono nadejdzie. Przysłów 4:23. Strzeż swego serca z całą pilnością, bo z niego wypływa to, co jest życiem. 3. Zabezpiecz swój krąg. Nie każdy może wejść z tobą w nadchodzący sezon. Bóg ma zamiar zabrać cię do miejsca tak wielkiego, tak śmiałego i tak bezprecedensowego, że będzie zastraszał małostkowych ludzi. Niektóre relacje będą musiały zostać porzucone, nie z powodu arogancji, ale z powodu dostosowania. Nie lekceważ swoich błogosławieństw za to, że sprawiasz, że inni czują się komfortowo. Bóg nie powołał cię do tego, abyś się upodobnił. On wezwał was, abyście wyróżniali się Jego chwałą. Świadectwo, które nie będzie milczące, jest świadectwo, które zaraz eksploduje w twoim życiu. I nie będzie cicho, będzie głośno. Nie da się temu zaprzeczyć. To uciszy sceptyków i obudzi wiarę w tych, którzy widzieli, jak cierpiał w milczeniu. To, co Bóg zamierza uczynić, spowoduje, że ludzie będą zadawać pytania nie tylko o to, co się stało, ale także o to, kto to sprawił, że to się stało. Ludzie powiedzą: zaraz, jak dostałeś ten kontrakt? Jak kupiłeś ten dom? Jak to się stało, że przeszedłeś od depresji do tańca? W jaki sposób Bóg cię wskrzesił po tym upadku? A twoja jedyna odpowiedź będzie brzmiała: nie wiem jak, ale wiem kto. Wskażesz na Jezusa, ponieważ historia, której za chwilę doświadczysz, nie miałaby znaczenia bez Niego. Błogosławieństwo będzie tak wielkie, tak nagłe, tak przemieniające, że jedynym wytłumaczeniem będzie to, że Bóg to uczynił. Kiedy Bóg błogosławi cię w ten sposób, to nie tylko dla ciebie. To ze względu na Jego nazwę. To, co On uczyni w twoim życiu, jest boską reklamą Jego mocy, Jego wierności i Jego suwerenności. Ludzie, którzy nie znają Boga, spojrzą na twoje życie i powiedzą: Bóg musi istnieć. Psalm 23:3. On prowadzi mnie ścieżkami sprawiedliwości przez wzgląd na imię swoje. Bóg ma zamiar ogłosić to poprzez twoje życie. Twoja historia stanie się kazaniem. Ich świadectwo będzie wezwaniem. Wasza przemiana będzie trąbą.
Dlatego wojna była tak silna. Dlatego izolacja była tak głęboka. Albowiem wielkość Twego błogosławieństwa nie jest osobista, lecz prorocza. Wasze wniebowstąpienie będzie billboardem dla Królestwa Bożego. Ziemia to zobaczy, piekło będzie tego żałować, a niebo przyjmie chwałę. Księga Izajasza 8:18. Oto ja i dzieci, które mi Pan dał, jesteśmy znakami i cudami. Wkrótce staniesz się żywym, oddychającym, chodzącym cudem. Świadectwo, na które ludzie będą wskazywać i mówić: tylko Bóg mógł to uczynić. Twoje życie polega na tym, że dużo mówisz, a ty nie musisz nic mówić. Każde zamknięte drzwi, każde bolesne nie, każda spóźniona obietnica przygotowują grunt pod ten moment, w którym pełnia Bożej mocy staje się widoczna w twoim życiu. Nie zostałeś zapomniany, nie jesteś opuszczony, nie są jeszcze skończone. Znajdują się nie tylko na liście. Jesteś następny w kolejce po błogosławieństwo tak niezaprzeczalne, że będzie ono odbijać się echem przez pokolenia. A kiedy nadejdzie czas, pamiętaj, że to nie jest czas na wycofywanie się, udawanie małostkowców lub trywializowanie tego, co Bóg uczynił. To jest czas, aby odważnie powstać, dać świadectwo i oddać Bogu całą chwałę bez przepraszania. Nie przepraszaj. Nie wahaj się. Nie chowaj się. Kiedy nadejdzie błogosławieństwo, użyj go jako sztandaru Bożej wierności. Odważnie głoś. To jest dzieło Pańskie i jest cudowne w naszych oczach. Księga Psalmów 118:23. Modlitwa wiary. Wybrani obchodzą ten dzień. Za chwilę będziecie się wstydzić tych błogosławieństw. Wkrótce zostaniesz przytłoczony dobrocią. Zaraz zostaniesz przytłoczony sławą. I nikt nie może temu zaprzeczyć. Stajesz się dowodem na to, że Bóg wciąż porusza, odnawia i nagradza wierzących. Módlmy się tą modlitwą wiary razem jako rodzina. Ojcze Niebieski, stoimy dziś przed Tobą i wznosimy nasze serca z podziwu, bo tylko Ty jesteś godzien wszelkiej chwały. Ty jesteś starszym dni, Stwórcą nieba i ziemi. Nie ma nikogo takiego jak Ty, Panie. Jesteś Bogiem cudów, Bogiem, który czyni rzeczy niemożliwe i Bogiem, który zmienia życie Twoich dzieci dzięki Bożej łasce i niezachwianej mocy. Ojcze, dziękuję Ci za to, że przyciągnąłeś każdego z nas tutaj dzisiaj dla Bożego celu. W Jego królestwie nie ma przypadku, nie ma zbiegu okoliczności w Jego planach. To Ty zaaranżowałeś ten moment. I głoszę w potężne imię Jezusa, że niebiosa są otwarte dla każdego życia, które teraz słyszy. Panie, składam prorocze oświadczenie o Twoich wybranych, Twoim ludzie, Twoich synach i córkach, którzy byli ukryci, zranieni i upokorzeni w ukryciu.
Oświadczam, że ich czas oczekiwania dobiegł końca. Oświadczam, że wasz czas ciszy dobiegł końca. Łańcuchy wstydu, odrzucenia i rozpaczy, które ich łączyły, zostały teraz zerwane w imię Jezusa. Czas zapomnienia dobiegł końca i nadszedł czas, aby zabłysnąć. Panie, wołamy o Boże zakłopotanie błogosławieństwem. Tak, dobrze słyszałeś. Za chwilę nas zawstydzisz błogosławieństwami tak wielkimi, tak potężnymi, tak niezaprzeczalnie nadprzyrodzonymi, że zadziwią one samo niebo. Prorokujemy, że wszystkie ukryte błogosławieństwa, które potajemnie dla nas przygotowałeś, zostaną teraz otwarcie ujawnione. Błogosławieństwa, które uciszą szyderców. Błogosławieństwa, które zszokują wrogów. I błogosławieństwa, które sprawią, że każdy wróg pochyli głowę z podziwu i zdumienia. Ojcze, niech otworzą się upusty niebios i niech Twoja łaska pośpieszy wejść. Zalewa nas możliwościami, których nie da się powstrzymać. Mówimy o promocji tam, gdzie były granice. Mówimy o uzdrowieniu tam, gdzie była choroba. Mówimy o odbudowie tam, gdzie nastąpiła strata. Mówimy o cudach tam, gdzie była frustracja. Niech Twoja ręka łaski działa potężnie nad nami, Panie. Panie, wiemy, że to nie my jesteśmy źródłem naszych błogosławieństw, ale Ty i tylko Ty. Nie mamy niczego, z czego moglibyśmy być dumni, poza Jego dobrocią. Dlatego ukorzymy się przed Tobą i dziękujemy za błogosławieństwa, które nas czekają, nawet jeśli czujemy się niegodni. Podnosimy ręce w geście kapitulacji, bo wiemy, że wprawisz nas w zakłopotanie tak bardzo, jak to tylko możliwe. Ojcze, pobłogosław tych, którzy subskrybują, lubią i udostępniają to przesłanie dzisiaj. Niech wasze posłuszeństwo w głoszeniu tego słowa będzie ziarnem, które wyda obfite żniwo w waszym życiu. Niech ta wiadomość rozpali coś głęboko w twoim umyśle, rozpal ich serca i obudź w nich nowy głód Twoich obietnic. Niech ich wiara zmartwychwstanie, wiedząc, że są następni w kolejce do tego rodzaju błogosławieństwa, którego nie da się ukryć. Panie, jesteśmy gotowi na wylanie, jesteśmy gotowi na przepełnienie. Tę samą łaskę, którą Józef wzniósł ze studni do pałacu. Tę samą łaskę, którą po latach wyśmiewania została obdarzona jego córka Anna. Tę samą przychylność, jaką okazał Mardocheusz, gdy wróg próbował go zgładzić. Ta łaska jest na nas wylana. Boże, zrób to jeszcze raz. Zrób to w sposób, który sprawi, że ludzie będą się zastanawiać, jak to zrobić. Niech nasze życie będzie świadectwem, że Bóg Izraela nadal czyni cuda.
Niech świat zobaczy, że jesteś Bogiem pokuty, Bogiem, który zamienia smutek w taniec, stratę zamienia w zysk, a odrzucenie w odnowę. Ojcze, niech świadectwa Twoich wybranych staną jak hymn na cześć Twojej chwały. Niech nasze życie będzie głośną deklaracją dla świata, że Ty i tylko Ty jesteś godzien tego zaszczytu. Niech Twoje błogosławieństwa wykraczają poza to, o co możemy kiedykolwiek poprosić, pomyśleć lub wyobrazić sobie. I obyśmy nigdy nie zapomnieli, że jesteście sami. Panie, niech błogosławieństwa, które wkrótce uwolnisz, będą tak niezaprzeczalne, tak widoczne, że nikt nie będzie w stanie kwestionować, skąd one pochodzą. Niech ludzie wokół nas widzą i wiedzą, że jesteśmy naznaczeni Twoją łaską. I pozwól się za to uwielbić. Oświadczamy, że nadszedł nasz czas. Ogłaszamy, że błogosławieństwa są tutaj. Oświadczamy, że Twoja przychylność jest naszym udziałem i nie będziemy tego ukrywać. Chcemy stać w świetle Jego chwały i głosić, że jest to dzieło Pana i że jest ono wspaniałe w naszych oczach. To w potężne i niezrównane imię Jezusa modlimy się. Amen i amen. Jeśli ta wiadomość poruszyła Twoje serce i chcesz wesprzeć naszą misję szerzenia Słowa Bożego, to żaden dar nie jest zbyt mały. Twoja hojność, nawet jeśli to tylko grosz, może wnieść nadzieję i radość w czyjeś życie. Dziękuję za współpracę z Bogiem w tej ważnej pracy.